Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak na telefonie Tank 3 jesteśmy w stanie dodać konto Google, także zapraszam do oglądania. Aby dodać konto Google w naszym telefonie, musimy przejść do ustawień, następnie przejść w opcję Google, dać sobie zaloguj się na konto Google, wejść tutaj w adres e-mail, wpisać nasz adres e-mail, który chcemy się zalogować. Wpisujemy teraz hasło. Dajemy dalej. Dajemy zgadzam się. Więcej, akceptuję. I tym oto prostym sposobem udało nam się dać konto Google do naszego telefonu. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Cześć!